Jacek Hoga, Fundacja Ad Arma. Dzień dobry. In, dzisiaj krótka informacja na temat wojny persko-żydowskiej. Nie będzie to przejście przez wszystkie dane, które są dostępne w internecie, zwłaszcza że trzeba pamiętać, że jedno państwo jest autorytarne, drugie ma nadzwyczaj ścisłą cenzurę wojskową, w związku z czym większość danych, którymi może, których możemy używać, jest, jest niepewna, tak to bym ujął. Natomiast warto się pochylić nad tym konfliktem z kilku perspektyw, które być może mogą być interesujące. To raz, a dwa, nieużywane, czy nie, nie ma o tym mowy wprost w innych materiałach, które, które oczywiście również i my oglądaliśmy. Stąd ten materiał z nadzieją, że będzie on dla Państwa czymś przydatnym w tym olbrzymim szumie informacyjnym, który dotyczy tego albo kolejnego konfliktu, albo kolejnego konfliktu aktualnie będącego dużego na terenie Europy, świata, na terenie, na terenie naszej ziemi, albo kolejnym po prostu epizodem w ramach uderzeń pomiędzy, pomiędzy tymi dwoma państwami. I od razu powiem, że raczej z naszej perspektywy mamy do czynienia z nową wojną, a nie z, po prostu z nowym, z nową wymianą ciosów pomiędzy wrogimi sobie państwami. Na początek wiadomo, informacje takie ogólne, które wszyscy znamy. Pokrótce, tak, w nocy z dwunastego na trzynastego czerwca Izrael przeprowadził uderzenia i lotnicze, i, i dronów, i przy wsparciu służb specjalnych. Są różne doniesienia na temat tego, czy Amerykanie o tym wiedzieli. Najprawdopodobniej wiedzieli. Co więcej, Iran dostał ostrzeżenie od jednego z krajów arabskich na dzień wcześniej, co nie pomogło mu, bo i tak miał bardzo poważne straty w swoim kierownictwie. I tutaj pierwsza rzecz, na którą warto zwrócić uwagę. Izrael uznał, że tak podobnie jak z organizacjami terrorystycznymi, z którymi walczył, że tutaj nie będzie patrzył na straty, które przy okazji spowoduje wśród cywilów, i uderzył w przywódców sił zbrojnych państwa irańskiego w miejscach zamieszkania tych ludzi, w związku z czym zabijając ich razem z żonami, dziećmi, razem z sąsiadami. Jest to eskalacja w tym sensie, w jakim Państwo mogą widzieć czasami w filmach hollywoodzkich na temat, oczywiście to jest nie do końca prawdziwe, ale tak to jest sprzedawane w tych mediach amerykańskich na temat ich wojny o niepodległość, to znaczy, że gdzie, że pewien niesportowe zachowanie ze strony Amerykanów, którzy strzelali szczególnie do oficerów, oczywiście do oficerów się strzelało i w wojnach, w wojnie siedmioletniej, w pierwszej śląskiej, drugiej śląskiej, we wszystkich wielkich konfliktach osiemnastego wieku wyżsi oficerowie ginęli. Była jedna bitwa, w której nawet dwóch marszałków zginęło na terenie dzisiejszych Czech. W związku z czym spokojnie To nie jest do końca tak, jak Amerykanie twierdzą, że powiedzmy feudalne czy quasi-feudalne armie osiemnastowieczne nie zabijały sobie oficerów. Natomiast zabijanie przywódców organizacji, państw czy dużych instytucji wojskowych w ich rodzinnych domach jest formą eskalacji, która z pewnością nie zostanie niezauważona przez te organizacje czy państwa, które są uznawane przez nasz krąg cywilizacyjny za terrorystyczne, za nieprzestrzegające pewnych standardów. Jeżeli państwo, które jest podobno z naszego kręgu cywilizacyjnego, tak to przynajmniej jest sprzedawane od dziesiątków lat przecież, posuwa się do tak brutal, do takiej, tak daleko idącej brutalizacji walki, to nie ma co oczekiwać, że to nie będzie szło w drugą stronę. To znaczy ci, którzy są naszymi potencjalnymi przeciwnikami, będą robić dokładnie to samo i do przemyślenia politykom, do przemyślenia generałom, bo jak się z nimi rozmawia, to oni mają wrażenie, że mają jakiś immunitet i ich nic nigdy nie trafi, w związku z czym innej skali odwagi, innego typu charakteru będzie wymagać bycie przywódcą najprawdopodobniej w ciągu najbliższych dwudziestu lat niż w ciągu poprzednich dwudziestu lat, gdzie ci ludzie uważali się za święte krowy, za istoty nietykalne. I z perspektywy zwykłych ludzi może to być wręcz, o ile pomimo, że to jest oczywiście brutalizacja i pomimo tego, że skutkiem tego typu zachowań ginie wielu ludzi postronnych, niewinnych cywilów, dzieci, to pozytywnym aspektem będzie tego to, że powinni zacząć się dwa razy zastanawiać nasi przywódcy, zanim zaczną wpakowywać w nas w jakieś nieprzyjemne historie, to raz, a dwa, być może niektórzy z nich po prostu albo zmężnieją, albo wycofają się z polityki, zwłaszcza ci, co za dużo rozumu między uszami nie mieli. W ten sposób zostali wyeliminowani szef sztabu irańskich sił zbrojnych, dowódca strażników rewolucji, dowództwo lotnictwa irańskiego, czyli głównie strategicznych systemów rakietowych, bo u nich lotnictwo jako takie de facto właściwie nie istniało. Zniszczono z pewnością i lub obezwładniono obronę przeciwlotniczą Persji. I co ciekawe, na niewiele to się zdało, to znaczy czas pokaże, czy to będą zwycięstwa pokroju pierwszych dni, pierwszych tygodni zwycięstw Wehrmachtu w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, czy może we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, bo jeżeli wrzesień trzydziestego dziewiątego, początek był wspaniały i na nasze nieszczęście poszło im świetnie, natomiast początek inwazji na Związek Radziecki był jeszcze wspanialszy, a pomimo to, pomimo tych ciosów państwo się podniosło i zmiażdżyło państwo niemieckie.
Odpowiedź Iranu z dodatkiem sojusznika jemeńskiego była bardzo słaba. Co ciekawe, nie włączono systemów przeciwlotniczych, żeby się obronić przed trzema pociskami balistycznymi, które leciały ze strony Jemenu. To była świadoma decyzja najprawdopodobniej dowództwa izraelskiego, które chciało oszczędzać amunicję. Zasadnicza odpowiedź Iranu, pierwsza, nastąpiła w no, dzień później, dobę później, przy pomocy stu pocisków balistycznych i hipersonicznych. I teraz wszelkie dane, które Państwo mają ze względu na to, czy to były straty cywilne, czy wojskowe, ilu ludzi zginęło, czy te straty były poważne, czy nie, proszę w ogóle, znaczy to jest moja sugestia oczywiście, ja staram się tak robić, nie przywiązywać do tych informacji, bo tak jak mówię, obie strony kłamią nadzwyczaj dużo. Już starożytni Grecy mawiali, że pierwszą ofiarą wojny jest prawda. Natomiast rzeczywiście są pojedyncze zdjęcia, gdzie pokazywane są bloki mieszkalne w Izraelu, które są zniszczone i znowu to nie musi świadczyć o brutalizacji działań ze strony Persji. Może, ale nie musi, bo Izrael swoje systemy przeciwlotnicze celowo rozmieszczał w takich miejscach, w których te blokowiska są jakąś dodatkową osłoną. Zresztą dokładnie to samo w konflikcie na terenie Ukrainy robią obie strony. W związku z czym te uderzenia, które tam są w, w cele cywilne, najczęściej nie są celami bandyckimi czy barbarzyńskimi, tylko celami podwójnego przeznaczenia, podwójnego zastosowania. Jeżeli pod centrum handlowym parking jest używany jako magazyn środków bojowych, to nic dziwnego, że, że takie centrum handlowe może być celem strony przeciwnej. I, i ta maskirówka powszechnie używana już przez wszystkich, Amerykanie też zaczęli pokazywać systemy rakietowe, które są ukryte w zwykłych kontenerach. Mamy zdarzenie w Persji, gdzie, gdzie powiedzmy tego typu działania były zrobione. Mamy zdarzenia na terenie Federacji Rosyjskiej, gdzie Ukraińcy skutecznie to zrobili. W związku z czym ten, ta ostra linia podziału pomiędzy kombatantami i cywilami się bardzo zaciera, zaciera, bo kombatanci kryją się coraz częściej pośród niewinnych obywateli. Co ciekawe, po stronie Izraela de facto stanęła Jordania, zestrzeliwując środki bojowe Persji, które zmierzały w kierunku Izraela, natomiast nie przeciwdziałając lotnictwu Izraela, które skierowało się w kierunku Persji. Mamy doniesienia o pierwszych zestrzeleniach samolotów F trzydzieści pięć, o pierwszych jeńcach spośród pilotów. Dwa takie rzekomo zdarzenia miały mieć miejsce co do wzięcia do niewoli pilotów, w tym jednej kobiety.
Nie jestem w stanie powiedzieć, na ile to jest prawda w tej chwili. Trzeba pamiętać jeszcze raz, że to nie jest tak, że tylko Persowie mijają się z rzeczywistością. Druga strona też ma celowe, specyficzne podejście do prawdy jako narzędzie, środek walki, w związku z czym to, że oni mówią, że to tak jak Amerykanie kiedyś w Iraku, tak, nie przyznawali się do żadnego zniszczonego Abramsa, bo stwierdzili, że to jest komercyjnie nieopłacalne. Stwierdzali, stwierdzali na, na, najwyżej, że czołg nadawał się do głębokiej naprawy, ekonomicznie całkowicie nieuzasadnionej, ale żeby potem z dumą mówić, jak to mało czołgów straciliśmy w trakcie walk. Obie strony przeprowadzały uderzenia czternastego czerwca. Izraelowi najprawdopodobniej znowu udało się uderzyć w kierownictwo wojskowe Iranu. Między innymi mówiono o śmierci zastępcy szefa sztabu do spraw operacyjnych, zastępcy szefa wywiadu. Uderzono w irańskie instalacje naftowe i te instalacje naftowe na terenie Iranu często są instalacjami chińskimi, w związku z czym zaczyna się robić ciekawie. Co jeszcze możemy tu dodać? Karp, który się cieszy na, na święta Bożego Narodzenia, to są wypowiedzi państwa ukraińskiego, które podkreśla, że Persja współpracowała z Rosją i sprzedawała jej broń, która była używana przeciwko Ukrainie. To jest oczywiście prawda, ale jednocześnie mamy oficjalne doniesienia ze strony Stanów Zjednoczonych o tym, że absolutnie teraz w ogóle nie mają zamiaru nic wysyłać na Ukrainę, wręcz przeciwnie, chcą część z tego, co już dali na Ukrainę, wycofać i e, e, przesłać na Bliski Wschód, bo bliższa ciału koszula. I do tego jeszcze, do tych konsekwencji większych, strategicznych i światowych przejdziemy za chwilę. Iran odpowiedział kolejnym atakiem saturacyjnym, to takie trudne, modne słowo, to znaczy atakiem, który przeciąża systemy przeciwlotnicze, to znaczy, że większość nawet środków albo nawet wszystkie środki, które używamy, mogą być obezwładnione przez system przeciwlotniczy przeciwnika, natomiast jeżeli odpowiednio dużo wyślemy tych środków, to ten system po prostu nie da rady zestrzeliwać ich w odpowiednim tempie. Uszkodzono również elektrownię atomową i ośrodek badawczy atomowy na terenie Izraela i uderzono w instalacje naftowe portu w Hajfie, główne instalacje tego typu państwa izraelskiego. Izrael wzywa do tego, żeby Stany Zjednoczone ich broniły. Stany Zjednoczone, pomimo że wysyłają swoje, swoją marynarkę i lotnictwo, żeby zestrzeliwały te drony, to w inny sposób nie chcą się angażować, co jest śmieszne z mojej perspektywy, jak w mediach słyszę, że Iran bez sensu mówi o tym, że, że, że zemści się na Stanach Zjednoczonych, to jest tak, jakbyśmy mieli dwóch, nie wiem, na podwórku dwóch jakichś sąsiadów, z którymi mamy konflikt, małego i dużego, i mały nas podchodzi, co chwilę policzkuje, a jak chcemy oddać małemu, to nagle pojawia się duży i mówi, no, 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 proszę się nie bić, tak? W związku z czym tak to wygląda z perspektywy perskiej.
Mamy tutaj też do czynienia z taką bitwą o tyle ciekawą, że można powiedzieć, że z perspektywy wojskowej przewagę powietrzną nad Izraelem osiągnęła Persja, a przewagę powietrzną nad środkowym i zachodnim Iranem uzyskała, uzyskało państwo izraelskie, w związku z czym obie strony są w stanie zadawać uderzenia przeciwnikowi w sposób, który jest bolesny, natomiast nie są w stanie zapewnić bezpieczeństwa własnemu terytorium. W związku z czym zaczyna to być walka na to, kto ma więcej celów albo kto jest w stanie wytrzymać więcej uderzeń. I biorąc pod uwagę wielkość tych państw, ich populację i w związku z tym różne rozproszenie systemów wojskowych, wydaje się, że lekką przewagę tutaj mogą mieć Persowie, chociaż z drugiej strony dowództwo i systemy rozpoznania i, i spójność działania systemowego sił zbrojnych Izraela jest tutaj dużo, dużo większa niż przeciętna. Co jeszcze? Może tutaj nie będę mówił o tych rzeczach, które Państwo wszędzie mogą znaleźć sobie, bo nie ma sensu się powtarzać. Warto z perspektywy naszej spojrzeć na to, jaki wpływ na nas i na świat mogą mieć te intensywne uderzenia, które też są skierowane w kierunku ośrodków jądrowych, co jest niezgodne z konwencjami genewskimi, na pewno takimi, które wiele krajów europejskich podpisało. Nie wiem, czy, czy są one podpisane akurat przez te dwa państwa, bo siłą rzeczy te państwa są specyficzne i trochę od nas odstają. Natomiast jeśli spojrzymy z perspektywy amerykańskiej, nawet tego raportu z dwa tysiące siedemnastego roku, o którym wielokrotnie mówiliśmy w historii fundacji, to najmniej istotnym rejonem dla Stanów Zjednoczonych jest Europa Środkowa, mniej istotny Bliski Wschód, kluczowym jest Pacyfik. I teraz spójrzmy na, na te wydarzenia z perspektywy Persji, Rosji, a przede wszystkim Chin. Konflikt ukraińsko-rosyjski był darem z niebios dla Chin, bo utrudniał skupienie się Stanom Zjednoczonym na Pacyfiku, nadwyrężył ich zapasy amunicji. Rozpoczęcie konfliktu tej skali na Bliskim Wschodzie jest już powodem do otwierania szampana. Proszę sobie pamiętać, że miesięczna kampania przeciwko Hutim zatrzymała się bez uzyskania żadnych sukcesów i rozejmem obu stron. Co więcej, to był konflikt, w którym po raz pierwszy systemy obrony bezpośredniej musiały bronić amerykańskie, ameryka, amerykańską flotę nawodną. Stracili samolot w, który spadł rzekomo z lotniskowca podczas gwałtownych manewrów, w których musieli unikać uderzeń pocisków balistycznych Hutich, <laughs> tak, to też wiele pokazuje, i przerwali te uderzenia ze względu na to, że koszty finansowe i koszty w zapasach zużywanych były zbyt duże i Amerykanie stwierdzili, że nie będą walczyć z Hutim. W związku z czym z jednej strony mamy nadwyrężenie zapasów ze względu na Ukrainę, z drugiej strony nie są w stanie wywalczyć, wymusić posłuszeństwa na Hutich i teraz dochodzi ta, ta wojna, w której też Amerykanie już przesyłają własne zapasy, żeby wesprzeć Izrael. To wszystko oznacza, że Ukraina nie powinna otwierać szampanów ze względu na to, że Persja została zaatakowana, która tam sprzedaje broń ukraińską. Z perspektywy ukraińskiej lepiej by było, żeby ta, ta wojna nie wybuchła. Z perspektywy amerykańskiej bardzo jest szkodliwy wybuch tej wojny, bo wydaje się, że Izrael, zobaczymy w ciągu kilku dni, może się okazać, że mówię tutaj nieprawdę. Trzeba to wszystko wziąć z dużą dozą ostrożności. Natomiast wydaje się, że realizuje się scenariusz najgorszy z możliwych dla Amerykanów, to znaczy dwie pełnoskalowe wojny regionalne plus potencjalny konflikt o Tajwan i to jest idealne ustawienie planszy z perspektywy chińskiej przed rozpoczęciem konfliktu. A z perspektywy naszej, tutaj lokalnej, proszę pamiętać, że wojna pomiędzy Izraelem a, a Persją to jest wojna pomiędzy krajami, które nie tylko nie graniczą ze sobą, ale nie graniczą nawet ze swoimi sąsiadami. W związku z czym to jest troszeczkę tak, jakby Polska walczyła nie z Niemcami, nie z Francją, a z Hiszpanią. Nie mówię teraz o odległości w kilometrach, tylko o odległości w sensie sąsiadów, tak? Bo uderzenie z jednej czy z drugiej strony musi przelecieć nad co najmniej dwoma krajami neutralnymi formalnie w tym konflikcie, czyli albo przez Syrię, albo przez Jordanię, a potem przez Irak, zanim dotrze to do Persji. W związku z czym nie wydaje się, e, może inaczej. Jak Państwo myślą, jak w tym stoimy my, państwo, które nie ma zdolności produkcji własnych środków ogniowych o zasięgu większym niż czterdzieści kilometrów? W sytuacji, w której oni wymieniają się ciosami na tyś, ponad tysiąc kilometrów, z rozpoznaniem, z szacowaniem szkód, z rozpoznaniem nie tylko obiektów, ale rozpoznaniem kiedy, jakie dowództwo w którym miejscu jest, żeby w nie uderzyć. To są wszystko zdolności, które są Poza sposobem myślenia polskiego sztabu generalnego, nie, nie, nie poza zdolnościami, tak? Nasi myślą o tym, jak osiągnąć zdolność w bitwie pancerno-zmechanizowanej, ewentualnie w uporczywej obronie terenu, plus uderzenia na dwieście trzysta kilometrów w, nie wiem, w składy, magazyny amunicji, czy, czy lotniska, czy jakieś, czy jakieś sztaby, logistykę ewentualnie. Natomiast nie w uderzenia w ośrodki władzy nieprzyjaciela na odległość tysiąc kilometrów i więcej. W związku z czym to pokazuje, w jakim stanie jest polska myśl wojskowa, a jest w uproszczeniu w dokładnie takim samym, dokładnie takiej samej sytuacji jak polska demografia czy polski budżet. W związku z czym życząc Państwu wszystkiego najlepszego, zachęcając do tego, żeby myśleć też z perspektywy własnej rodziny, z perspektywy te, jakie są potrzeby mojej rodziny, mojej małej społeczności, jak jakoś możemy zabezpieczyć siebie i bliskich w najbliższej przyszłości. I podpowiadam od razu, że nie ani plecak ucieczkowy, ani zwiewanie do Hiszpanii, chyba że ktoś lubi mieszkać wśród mieszkańców Magrebu, to wtedy niech tam się wybiera gdzieś na południe Włoch czy, czy do Hiszpanii. To mogą być <laughs> świetne pomysły, ale bardzo krótko może trwać ta ich świetność, w związku z czym jeszcze raz, wbrew pozorom, tak jak o tym pisał chociażby Józef Mackiewicz a propos trzydziestego dziewiątego roku, czasami naprawdę lepiej nie uciekać i być na miejscu w terenie, który znamy, wśród ludzi, których znamy i w możliwościach, które mamy, w których mamy doświadczenie od kilku, kilkunastu lat, niż uciekać gdzieś z plecaczkiem wypełnionym na trzy doby, żeby potem stanąć w korku gdzieś na A dwa czy A cztery albo w jakimś lesie i próbować okraść zgodnie z propozycją polskiego rządu. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie taką śmieszną broszurkę, którą dali, że potrzebny jest łom w każdym plecaku, żeby włamać się do sklepu albo do jakiegoś opuszczonego mieszkania. Myślę, że w tych wspólnotach, które myślą w podobny sposób jak osoby współpracujące z Fundacją Ad Arma, akurat te domy nie będą, czy te, ta infrastruktura okoliczna, również sklepy, nie będą optymalne z perspektywy kogoś, kto będzie myślał zgodnie z mentalnością plecaka ucieczkowego, małego łomu plecakowego i porad, absurdalnych porad Centrum Rządowego R C B to było bodajże, tak było źródłem tego absurdu. Także jeszcze raz dziękuję za wysłuchanie. Ciekaw jestem Państwa opinii w komentarzach. Pozdrawiam i do zobaczenia.